To północ Szczecina. Północ Szczecina zaniedbana, zapomniana, a też mieszkają tutaj Szczecinianie. Mieszkają, płacą czynsze, a co mają za te czynsze? Obdrapane kamienice, wyliniałe z liszajami klatki schodowe. Jak widać, ludzie o swoje dbają. Tam, gdzie jest czyjeś mieszkanie, gdzie ktoś chce czuć, że to jest jego własność, że to jest coś, co należy do niego, potrafi o to zadbać. Ale dlatego ludziom należy dać możliwość dbania o swoje. Podstawa to prywatyzacja tych wszystkich mieszkań za jak najmniejsze pieniądze, bo jak jest swoje, to zupełnie inaczej to wygląda. Ale że miasto, ZBiLK, czyli Zarząd Budynków i Lokali Komunalnych, nie potrafił dotąd wyremontować tych budynków, to jest po prostu skandal. Dlaczego? Dlatego, że większość czynszów niestety idzie na utrzymanie tego ZBiLK-u, a nie na rzeczywiste remonty. Do tego doprowadzono stare kamienice na północy naszego miasta.